Szanowny Panie Marszałku, Wysoki Sejmie! Koalicja rządowa przed chwilą odrzuciła wszystkie poprawki Sojuszu Lewicy Demokratycznej. Próbowaliśmy poprawić ustawę, która jest trudna do poprawienia, ale widać, że nie ma dobrej woli, żeby ją poprawić. Zostały odrzucone. Pani premier, a raczej Lady Thatcher, pani premier, ta ustawa jest przeforsowana, dopchnięta kolanem w ciągu kilku dni w sytuacji, kiedy zostały zerwane rozmowy ze stroną społeczną. Realizacja tak trudnego programu naprawy polskiego górnictwa wymaga porozumienia ze stroną społeczną. Tego się nie da zrealizować wbrew środowiskom górniczym, wbrew ludziom, którzy dzisiaj protestują na Górnym Śląsku i w Małopolsce Zachodniej. Pani premier, pani może jeszcze zatrzymać, poprosić większość rządową, żeby dzisiaj nie głosować tej ustawy. Pojechać jeszcze raz na Śląsk, dać ludziom gwarancję, że jak kopalnie zostaną uzdrowione, to one wrócą do fedrunku, że w Bytomiu, w Brzeszczach, Gliwicach, Zabrzu, Rudzie Śląskiej nie znikną bezpowrotnie miejsca pracy. Pani jeszcze to może zrobić. To jest apel klubu Sojuszu Lewicy Demokratycznej. Dziękuję bardzo.